Siemanko ludzie, z tej strony esu, witamy was w kolejnym odcinku z naszej wspólnej serii Don't Starve Together, yeah! Jest ze mną Gnomek i Tao, Tao, Tao.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Alright.
I mamy jedzenia. Mało, mało, mało.
<laughs> Ale gówna dużo, dużo, dużo.
Ej, chodź tu do nas, Gnomek.
Już idę. Co jest?
Bo zaraz będzie... No psy biegną.
Już?
Tak.
Czy, czy, czy ja mam też
Jesteś pewny?
Tak.
brać udział w tej przegranej walce, chłopaki?
A nie słyszysz tych dźwięków?
Nie.
Esu, załóż tą dzidę.
O kurwa, rzeczywiście.
Dobra, już. Już, jęczą.
Dobra. Tonight, Spartans. We fight with the dogs.
Dobra, ja tu wyrzucę mój plecak. Nie zbierajcie.
Tonight we dine in hell! <laughs>
O, wyrosło coś.
Show yourself.
Dobra, idą, słuchajcie, harczą, harłaki.
Posadź coś, bo...
Ej, a tam coś można zrobić, jak się psa zabije. Fajnego.
Tak, potrzebujemy kłów psów.
Wydupczyć go.
Buketo pup.
Bucket of poop.
Bukietów...
O, ale tutaj mamy
<laughs>
Więcej gówna.
je... Idą, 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 uważajcie, uważajcie.
Dobra.
Umarł jeden, umarł.
Easy. Easy.
Dobrze, uważajcie. Pięknie,
Dobra, ej,
Easy.
pięknie.
ładnie, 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 ładnie.
Ja to, ja to kameruję, ja to kameruję, chłopaki.
To już, to już tyle. Już, nie, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, lewo, lewo, z zachodu, atakują z zachodu. Z góry, z góry, północ. Od dwunastej.
Jeszcze jeden, kurwa.
Kurwa, śmierć. Dobra, bąki, bąki,
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze jeden.
jeszcze jeden.
Dobra, atakuj go. Przejmij agro, przejmij agro, dobra, super.
Jezu! Dobra, pięknie. To co, niech mięso leży.
Kurde.
Leży mięso.
Jest jeden ten. Zbierz ten ząb, ale sporo życia straciłem na tym.
Słabo. Tam jeszcze jeden jest chyba.
Ej, czemu ty za... Aha, bo ogólnie jak się zabija je, to też lecą te...
Jedną tylko.
Kto?
Takie specjalne żądła ich.
Okej. Dobra, y, co z tym zębem, słuchajcie, mam zrobić?
Dobra, zważywszy na fakt... Yy, schowaj do skrzynki. Zważywszy na fakt, że ja potrzebuję życia, ja idę pozabijać sobie motylki.
Dobra.
Okej. Dobra, to ja jem moją marchewę.
Ja potrzebuję, ja potrzebuję parę flinta i parę Twixów.
Nażarłem się.
I...
Ej, bo jak się zabija motyle, nie, to jest dwa procent szans, dziewięćdziesiąt osiem procent, że polecą skrzydła, które lecą, leczą za osiem, a dwa procent szans, że poleci masło, które leczy za czterdzieści,
Masło z motyla.
Masło.
za czterdzieści czy pięćdziesiąt.
Chcę takie masło, biomasło.
O kurwa.
Słuchajcie, będziemy mieli ten, czym, czym się nawilżać w zimne, zimowe wieczory.
Dobra, to y, psy pokonane, super.
Wysmaruj mnie masłem.
To ja wtedy w tym momencie lecę porobić y, trochę drewna, żebyśmy skrzynek więcej mieli, bo myślę, że to też się przyda.
Tak, tak, tak. E, a ty byś mógł po kupę pobiec.
O kurde, stary, ale jest wieczór, ja nie mogę, ja nie mogę się tak denerwować.
<laughs>
Kurwa, dobra, idę, idę.
Ja sobie pokażę wam, jak wygląda proces zbierania gówna.
Dokładnie.
No.
Słuchajcie, ja muszę to nagrać, bo to jest najciekawsza rzecz w tej, w tej grze.
No ja w tym momencie robię drewno, co nie?
Nie, niemalże poczułem zapach.
Myślę, że, myślę, że zbieranie gówna jest znacznie ciekawsze.
Zawsze. Ja mam zawsze najlepszą robotę w tej grze. Murzyna znaleźli. Dobra. Jest już pierwsze gówno na horyzoncie, tak jest. Podchodzimy. Zbieramy to w dłonie. Musimy uważać, żeby się nie nakruszyło. Bo każdy, ka każdy gram jest ważny.
O fu! Krusząca się kupa.
<laughs> Kruszanka!
Kruszanka.
Kruszynka. Ja na nią mówię kruszynka.
Eee...
Ja pierdzielę, dziękuję. Dziękuję za te gówno. Trzeba tym zwierzętom też podziękować za to, że zas...
Kurwa, już myślałem, że powiesz dziękuję za dotację.
Dziękuję za dotację, dziękuję za es em esy.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> es em es o treści pomagam.
Strasznie kupa.
Dobra, poproszę więcej. Więcej stolca. A, a co z tym Evil Flower? W ogóle ich nie podnosić? O nie, śnieg!
O nie,
E, też.
Znaczy deszcz.
kurwa, zaczyna padać, ja pierdolę.
Znaczy deszcz ze śniegiem. Kuźwa, gówno mi zmoknie.
Jebane gówno.
Jakie mam teraz to na, nazbierać? Pająki.
Ej, właśnie, jak, co możemy zrobić, żeby powstrzymać tego opady deszczu i żeby nie moknąć?
E, parasolkę.
Odtańczyć taniec.
A jak się robi parasolkę?
Z, albo z, tam z jednej części świni.
O Boże.
No to powodzenia, no.
Chore! Chore gówno.
E, albo z kwiatków, patyków i, i trawy.
No to mam trochę kwiatków w sumie. A ile trzeba?
Ale nie zbieraj tam po prawej. Jak chcesz zbierać kwiatki, to odejdź gdzieś dalej, bo mówię, ja się leczę na...
No ja tam daleko dosyć odszedłem.
Ej, ale słuchajcie, może zrobimy te trapy, co?
O. A no to, to jest bardzo proste, możesz to zrobić w dowolnym, w dowolnie stojącym miejscu. Wchodzisz w zakładkę Survival i masz trap, który kosztuje patyki.
Nie, no dobra, ale ja wiem, jak to zrobić, ale, ale nikt, nikt nie wpadł na taki pomysł jeszcze. Znaczy ja wpadłem w poprzednim odcinku, więc może warto go zrobić jednak.
No to zrób.
To zrób, będzie to spoko y, sposób na posiadanie dużej ilości.
Ale ja nie umiem!
No przecież ci wytłumaczyłem, jak
No,
A, dobra.
to się robi.
Esu, musisz się nauczyć.
Ra- racja. Eee, czekajcie, ja muszę was troszeczkę podgłośnić w tym, w TeamSpeaku. Dobra, okej, okej, okej. O Jezu, kichnę. Kichnę! Przeziębiłem się już na tym deszczu.
<laughs> Jezu Chryste.
Przepraszam.
A co to kurwa było?
Przepraszam, ja tak kicham.
Serio?
Ej, kichnięcie i tak lepsze niż przywitanie Taoczina. Taoczin, siema.
Ej, jest nasz kochany znak.
Boże.
O kurwa ty, a ja nie mam jak... Ja pierdolę!
No nie mów, że umrzesz.
No nie.
Nie, no stary, ty wracaj. Ja bez ciebie nie zasnę.
Czekaj. Jezu Chryste.
A ty jesteś, ty przecież nie, ty, ty podpalasz wszystko wokół siebie.
Kurwa. A! Ej no!
Co się stało?
Halo! Ała! Bije mnie coś!
Kto się bije?
No to bi...
Kurwa, a ja nie mogę...
Jesteś daleko od nas?
Tak. Ej, dobra, mam zapalniczkę!
W lewo, pamiętaj za...
O kurwa, ale mi to ratuje dupę.
Jaki ty jesteś rakowaty, nie to było...
Jak to?
Czemu ty nie wróciłeś, Adam?
Ja już idę spokojnie.
Adaś, co ty robisz?
Drewno, drewno zbieram.
Boże, z nim tak zawsze.
Kurwa, no. I ja teraz będzie, będzie mi odpierdalało, tak? Dobra, podpalę sobie to.
<laughs> Ale jakoś rzeczy mi nie mokną.
Mi moknął.
Suszą się w blasku mojej stulejarskości. Dlatego nie mokną. A...
Ale kurwa, jestem zjebany, mogę od razu zapalniczkę wyjąć.
Chester, torch. O, ja może sobie wezmę tego torcha, tak na...
A po co?
No i bo ja potem zapomnę, stary, i, i ja znowu zginę, a tak będę miał zawsze tego torcha.
To weź sobie tego torcha.
Dobra. Ej, wiecie co?
Dobra, to co?
Ja nie mogę, żeby mi sanity spadło, bo jak tutaj przyjdę z, z małym sanity, to tutaj wszystko spłonie.
A.
Ej, ja też mam małe sanity, to jest problem.
A ja mam grzyby na sanity, chcecie?
Potrzebuję, ja potrzebuję nowego... Tak. Tylko je trzeba ugotować.
Ale mam tylko jednego w sumie. No dobra, ale dam ci, masz. Jesteś mi winien jednego, okej? Jest jeszcze cooked cactus, który daje... O nie, to, to ja tego sobie zatrzymam. O, monster meat niech sobie tutaj gnije, nie?
Tak, tak, on ma gnić.
No, spoko.
Ej, ale to były tylko przelotne opady, widzę.
Tak.
Tylko takie nocne.
<clears throat>
Dobra, to gdzie idziemy dalej?
Czekaj. Ja chesty porobię.
Dobra, mam full H P. Zeżarłem tyle motyli, że jest light. E, ja potrze-, e, mogę te sanity, czy ty chcesz?
E, nie, spoko, rób sobie.
Rób sobie dobrze nim.
Rób mi dobrze.
Kurde, dobra. O, tu czerwon czerwony muchomor poszedł.
Dobrze mi rób.
Bardzo fajnie, bardzo
Czerwone
Bo ja mam tu taki...
fajnie.
muchomory są lipne, bo, bo one nic nie dają.
Okej.
Znaczy one są do gotowania ogólnie. E, cooking pot, ludzie, cooking pot.
Cooking pot, szybko.
No dobra. Mamy tyle kurwa skrzyń, że chuj.
Dobra, to może ja pójdę... O, porobię te te yy, na, na króliki.
Spoko.
Pamiętacie, gdzie to było?
E, dobra, e, potrzebuję...
To było w survival, prawda?
E, esu, e, tfu, Gnomek, musisz mi pomóc.
Patyki trawa, patyki trawa, patyki trawa,
No.
E, chodź, musisz spalić pół lasu.
patyki trawa. Patyki trawa, patyki trawa, patyki trawa,
Serio?
Tak.
patryki trawa, Patryki!
Czemu? Patryki.
Patryki trawa.
Patryki? Patryki trawa, what?
Czekajcie, bo ja jestem głodny tylko.
No idźcie pozbierać tą trawę, no przecież cholera.
Ej, no ale czemu i tu nie ma? Ja
Dobra.
Dobra, ja to załatwię, patrzcie.
miałem mieć to... Od...
Mogę, mogę to załatwić? Ja to załatwię.
Co, trawę?
Tak, załatwię sprawę.
Dawaj, od dzisiaj załatwiasz trawę.
Ej, a czemu te borówki nie rosną, nie, la, nie rosną?
No to patrzcie, chodź, podejdźcie tu, podejdź tu Esu do mnie.
No.
Esu.
Dobra, już tutaj mam dwa, spoko.
Halo.
Esu, podejdź do mnie.
Gdzie? Gdzie?
Borówki.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
One rosną raz na trzy dni, ale ja to załatwię, chodźcie.
Dobra, szybko.
Jesteście?
No i zabłądziłem w labiryncie.
Jesteście już? Patrz, je, jestem Bogiem.
O, przeczytał.
O kurwa!
Ło!
What the fuck? Ej, Jezus!
O! Mojżeszu, prowadź nas.
O, ale to było wyjebane.
Zbierać.
Dobrze to nagrałem.
I klękajcie.
Teraz szybko na YouTube'a. Będą dobre wyświetlenia na tym.
Ej, kurwa, Gobler nas, ten, do nas przyszedł.
Goblin.
Kurwa, nawet indyka wyczarowałeś. Ej, a gdybyśmy go wzięli z dwóch stron, na dwa baty.
No. To wtedy byśmy mieli z niego bardzo dużo mięsa, myślę.
Dawaj, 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 goń go, goń go!
Dobra, szybko. Survival.
Dobra.
Jest. Super. Trap.
Yy, wziąłem borówki, zrobiłem.
Jedna.
Okej, okej, okej. Dobra, idę, idę, idę zostawić te trapy.
Taoczin sobie gdzieś poszedł po prostu.
A trapy.
E, dobra.
Ej, a droga jest ta książka?
E, już ci mówię, co ja potrzebuję, tylko ja ją mogę robić. Ja potrzebuję dwóch papirusów, jednej kupy i jednego, i jednego tego ziarenka.
A da się tą książkę na Allegro kupi-, kupić?
E, <laughs> e, tak jeszcze w stosunku do tego. Tutaj, Esu, weź zjedz to, bo to zaraz zgnije.
Co?
E, w pierwszej skrzynce.
Ale ja nie mam teraz, nie mam czasu na to, stary.
Ale musisz to zjeść. Dałem ci.
Ale ja muszę iść, kró-, króliki.
Dałem ci, zjedz to.
Króliki ja muszę.
Połknij. Łykaj.
Łykaj to. Dobra.
Dobra, gdzie mam palić las? Chodź, będziemy palić lasy.
E, już, za sekundę. E, masz coś do zasadzenia? Potrzebujemy...
E, nie, na razie, tu jest wszystko.
E, bo potrzebuję... Esu, zasadź to.
Stary, ja tutaj robię trapy, no.
Masz...
Kazaliście mi to robić, no.
A, nie, mam! A, o to ci chodziło. Ja myślałem, że chodzi ci o cię ten, o...
Dobra, Esu już zasadził. E, gdzie jesteś, Gnomek?
No. Tutaj.
A ty jest, to ty jesteś, to by się pojebało. Dobra, chodźmy.
<clears throat>
E...
Żal.
Idziemy palić las, okej.
Tak, idziemy palić las, tylko ja się zastanawiam, który las najlepiej. Patrz,
No,
I,
tych py...
taki, który...
i ja się zajmuję tym, czym najlepiej potrafię się zajmować, czyli zbieram gówno.
Czekaj.
Je-, jest fajnie.
<laughs>
Jak tam czas odcinka?
Bardzo wyśmienity. dziesięć minut, stary. Jeszcze nie kończymy.
No dobra, to tylko tak pytam asekuracyjnie.
Okej. Fajna, fajna asekuracja.
Pamiętaj, żeby wrócić na czas.
Dobra, spoko.
E, warto się zabezpieczyć.
Jak coś, to masz pochodnię, którą mi zabrałeś. O, kolejne. Jezu, ile tu tego jest! Zbieraj, zbieraj to.
Dobra, ja zbieram, zbieram, zbieram.
A w ostatniej tej serii, słuchajcie, to tak szukaliśmy tego gówna. Nie?
No bo nie, nie, nie znaleźliśmy po prostu tej miejscówki, no.
Pamiętacie? No właśnie, to dlatego!
No tak, dlatego przegraliśmy w ogóle całą tą grę, ponieważ nie wiedzieliśmy, gdzie jest ta miejscówka.
Nieprawda, zaczęło się robić zimno, a nie potrafiliśmy grać w zimę.
Racja.
<laughs>
A może to i to?
Ej, właśnie, a może już się zabezpieczymy na zimę, co?
Ale to jeszcze sporo czasu do zimy, na spokojnie.
Dobra, bo już teraz jesteśmy tak mocno, mocno w przód i tak i tak.
No.
Czyli co, teraz takie ogólnie farmienie. Wiesz, gdzie kurwa palić ten las, czy nie w końcu?
E, już, już idę do ciebie. E, właśnie tam, gdzie jesteś.
Ej, już jest w ogóle wieczór, a wy cały czas planujecie od samego rana, gdzie spalić ten las. Zróbcie to w końcu. Podpalacze.
E, gdzieś, gdzie jest bardzo
Od godziny
Psia ich mać.
dużo drzew razem przy sobie.
dwunastej. No to kurwa nie tutaj.
Nie w mieście.
Wow, co to jest marble tree w ogóle? To ja mogę to strze- tego strzepać. Mogę to ściąć? Nie, nie mogę. O kurde, haro, hardcore. Hardo chciałem powiedzieć.
<laughs> Hardo.
Hardo trochę. <laughs>
Jezu, a jaki żal, tutaj w ogóle nie ma lasu.
No nie ma.
No to ewentualnie zaczniemy podpalać pojedyncze drzewa.
Mhm.
A co ty chciałeś tak, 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 tak. I tak jest noc, to teraz nie będziemy kurwa lasów palić tej.
Ale po czemu?
O, nowe petalsy muszę zbierać. Kurde, mój hełm się kończy. Słabo.
Ale nie zbieraj za blisko bazy.
Wiem, wiem.
E, dobra, chodź.
Zawsze mnie nos swędzi na tych nagraniach, o co chodzi?
Ej, ale no zaraz kończy się tego. Masz chociaż pochodnie?
No to co masz? To mogę zrobić w każdej chwili.
Dobra.
Kret gwałciciel.
Ale słuchajcie, te trapy się rozkłada ogólnie koło dziur, czy koło królików, które chodzą tam.
Tak, koło, koło dziury. Koło dziury. No ale...
Bo ja mam tutaj parę takich dziur, które są takie dość puste.
No...
Yy, nie obrażaj.
One są puste, bo teraz jest noc. W nocy króliki nie biegają.
A, śpią sobie, skurwysyny.
Ej, dobra, ej, sprawdźmy wszystkich statusy, jak, jak macie. Ja mam tylko głód nisko i trochę tam H P straciłem.
Ja... Mi spada sanity, dlatego sobie nowy wianek zrobiłem.
A ja też jestem głodny i nie mam, nie mam nawianek.
Dobra.
Ja nie jestem ani głodny, ani, ani smutny, ani H P mam full.
<laughs> Ani smutny.
Ani smutny, ani głodny, jest wesoło.
Smutny, ani smutny. E, dobra, Esu, podpal to drzewo. Trzeba to wreszcie zrobić.
Esu.
Ja wra- ej, wra- o kurna, nie,
No kurde, nie.
Podpal to drzewo, Esu.
nie zdążę, stary. Nie zdążę, ty.
Teraz to podpal. Masz pochodnie
Czemu wy do mnie
Esu.
w ręku.
mówicie? Ja, mnie tam w ogóle nie ma, ludzie, o co chodzi wam, ty?
Masz pochodnie!
Wiem, bo kurwa Taoczin na mnie mówi Esu.
No właśnie widzę.
Jesteśmy tacy podobni, co nie?
Bardzo.
A wczoraj zostałem w ogóle nazwanym, nazwany Kevin sam w domu.
<laughs>
Podobno jestem podobny.
Nie wiem, byłeś sam w domu?
Nie, ale b, co?
<laughs>
Gnomek to taki Kevin sam w domu, pieroga wyliże.
Pal to dalej, bo potrzebujemy dużo więcej.
Sam se kurwa pal! Halo, ja jestem przeciwny.
O! Oh shit!
O, je, jest pełnia? Czy mi się wydaje? A nie, tu jest po prostu
Oh sh...
Nie, jeszcze nie.
jasno, bo ty podpaliłeś wszystko.
Ludzie, ja nie wiem, czy wrócę. O fucking...
No przecież masz pochodnie!
Nie mów, nie mów.
Ale z pochodnią mnie zabiją.
Ale weź tą pochodnię i...
Nie za...
Jezu.
Lękam. Ciemno! Jezu, ciemno!
<laughs> Esu, kurwa.
A! U, u! Ale czemu nikogo tu nie ma w tym domu?
No, to zapal sobie po prostu.
Stary, nie dam trzyma. Nie, nie dam trzyma.
Ej, stój przy mnie, bo ja muszę zbierać to.
<laughs> Chciałem powiedzieć, że nie dam rady. Dobra, ale <laughs> jak tu jest strasznie w ogóle, ja się tak boję czasami w tej grze.
Tego nie miałeś już podpalać. Chodź, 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 chodź.
Po co te pięć skrzyń w ogóle, o co chodzi? Ludzie, o co chodzi?
No, a zbieraj to kurwa, jak to wypada z tego.
Nie podniosło mi się.
Nakarm tym Chestera. Esu, żyjesz?
Ja jestem przerażony w tym momencie i staram się przeżyć noc bez was, dziękuję.
Na dół, na dół, na dół.
Dziękuję, że mnie zostawiliście, fajnie, że nic nie powiedzieliście.
Spoko.
O, jest już ranek, jak szybko poszło.
No kurwa, zbieraj to.
Ej, a, bo one się po dwa wylatują.
A gdzie wy jesteście, chłopaczki?
E, zaraz przyjdziemy, bo my spaliliśmy las.
A, no to fajna przygoda.
A to jest trochę nie... To jest trochę nielegalne, więc nie chcieliśmy siebie ze sobą zabierać.
Dobra.
osiemnaście stolców, to jest to.
Powinno starczyć.
To jest to.
W ogóle Esu nagrywa, co nie? Fajna przygoda, chłopaki! Fajnie, że mnie zabraliście.
Fajnie, że spaliliście las.
No, no naprawdę, dzięki. Kamerzystę, kuźwa, kazali gówno zbierać cały odcinek.
Ale my robiliśmy nielegalne, nielegalne rzeczy. My paliliśmy ogólnie trawę.
No to ja jestem idealny od takich robót. Petals, kurde, marchewę mam wcinać.
Dobra.
<clears throat>
Ja tu pozasiewam drzewa, żeby było na potem.
A ja chcę pójść do was, gdzie wy jesteście? W prawo, w lewo?
A ja już idę do góry.
Co? Co?
Ja już idę do bazy.
Aha, okej.
Eee, my, tak, do bazy idziemy.
Na, na prawo od bazy jestem.
Ja będę zaraz zasiewać tutaj tego.
E, czy ktoś ma... Czy ktoś potrzebuje coś na uleczenie?
Ja, ale nie aż tak bardzo. W sensie obejdę się.
No spróbuj te motylki sobie pozabijać, nie?
To ja zobaczę, co ja mogę zrobić z moich przedmiotów. Mmm, nic. Backpack. Co to jest Whirly Fan? To jakiś mój fan?
Yy, tak.
To chyba ten, to chyba ten Whirly. Rope mogę. I high wall.
O, możesz zrobić sobie rope'a i się powiesić.
<laughs> Zrobię to na odcinku. Razor. O, flinty. Może ja już ogolę, słuchajcie, tą brodę. Przypomnisz mi, kiedy mogę?
Jeszcze nie, jeszcze niech rośnie.
Kiedy mam?
Jeszcze, jeszcze chwilę.
Jeszcze nie, ale może zrobię.
Chyba że sanity masz małe.
Nie no, mam, mam, mam dużego. Ty, zrobię tego flinta, a, a, a niech spi. A.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi kamień.
Czekaj, czekaj, gdzie to było? Survival? Hmm, nie.
E, dobra.
Tools, jest! Siema. Jest! Dobra. Jest brzytwa. Jest brzytwa. Wkładamy flinta. Jeszcze powtórzę mój stary dobry żart. Flint Eastwood, dziękuję. I lecimy. To co? Ko- co kontynuujemy w tym odcinku?
Ale chujnie.
O, gar jest, jak fajnie.
No. Crooked potę.
Możesz go wypełnić miłością.
Ja go wypełniłem borówkami. Ciekawe, co się stanie.
Gar jest, ale ogaru nie ma.
Ciekawe, ciekawe co, co z samych borówek się zrobi.
Eee, tam masz, ja mogę ci powiedzieć zaraz, prediction nawet mogę dać, ale nie marnuj tak borówek.
O lol!
Co?
trzydzieści siedem. Fistful of jam.
Fisting.
No zrobiłeś drzem.
Nitre.
Zrobiłem jam.
Zrobiłeś dżem, super. Panflut, what? Panflet.
Ej, to musimy zacząć mięso ogarniać powoli. E, w pierwszej skrzyni są borówki.
E, no są, są i co całkiem du... A nie, w ostatniej też są borówki, to weźcie włóżcie do jednej. A nie, nie, nie ma już. Kurde, były.
Eee, kolejna sprawa.
O! Tu są, okej. Dobra, pierwsza skrzynia borówki, pamiętajcie.
Eee,
trzynaście jest ich.
jest mi potrzebny tak, żebyśmy mieli nieskończoną ilość praktycznie żarcia, potrzebuję papirusu. Żeby dostać papirus, yy, trzeba nam tej trzciny cukrowej, która rośnie na bagnach, którą jedną mamy skrzy- w skrzynce, nie wiem, ktoś musiał znaleźć bagna.
To ja, to ja zrobiłem na północy, może mi pogratulujesz?
Yy, to dobrze, to, to jak to będziemy mieli, to będziemy mieli nieograniczoną ilość żarcia, myślę.
No, to dzięki.
E, dobra, bo wszystko mam rozjebane po tych skrzyniach. Ja, one są totalnie nie, nie wiem, poukładane.
Uuu, tu jeszcze są króliczki, jak super. Siema. Okej, jak się je to robiło? Pięć trawy, dobra.
O, ja muszę sprawdzić. <gasps> Można tym, można zgniłym mięsem nawozić wszystko.
Można? Można.
To jest zgniłe, tak.
Serio?
To, to działa jak kupa.
O lol, ej, zajebiście. Czyli jest praktycznie nieskończony dostęp też obok tutaj, bo mamy ten y, super hive.
No, zużył.
Dobra, e, kto mi pomoże pozabijać pająki?
Nie.
Czy to już nie teraz?
Ja mogę spróbować.
I znowu, znowu beze mnie, a ja tu nagrywam.
Co, dobra, Esu, chodź, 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 Esu do nas, jesteś
Super!
Chodź, chodź, Esu, tylko potrzebujesz armora i dzidy.
blisko.
Ale słuchajcie, mam, mamy...
Znaczy nie, Esu będzie kamerował po prostu.
Ej, ale po...
Ale może zrobimy to po prostu na kolejny jakby dzień, bo, bo jest już dwadzieścia minut prawie.
Nie, właśnie jest okej. Chodź, Esu, patrz, Esu, zabijamy.
No dobrze, chodź teraz szybko. Esu, bo my się tu bijemy.
Czekajcie na mnie!
No to kurwa, przestań zbierać i chodź.
Aaaa! O, dobra, jest, nagrywam.
Dobra, dawaj.
Nagrywa się.
Kurwa.
Nagrywa się szybko. O kurde, patrzcie
O,
O kurwa, dwa duże.
jakie... Jakie skurwole wyszły.
o fuck.
Ja nie, ja nie chcę tego nagrywać już.
<laughs>
Co robimy? Co robimy? Jaki jest plan? Chłopaki.
Nie wiem, mam, mam mieszane uczucia.
Mam mieszane uczucia.
E, mam pomysł, ja je podpalę po prostu.
Nie podpalaj ich.
Dobra, ja jednego odciągnąłem.
Czemu?
Jednemu obciągnąłem.
Je, tego małego odciągnąłeś.
Obciągnąłem temu małemu.
Ej, one się boją ognia. Bito, bito.
Tak.
Ja mam armor, to one mi mało robią.
No, ja też mam, ale kurwa i tak dostaję od nich wpierdol.
Jezus!
Esu, dlaczego ty biegasz w kółko, jesteś gównem?
Kurwa, ej, halo!
Idą, idą tu, idą tu. Jest ten.
Ja muszę się uleczyć, ja muszę się uleczyć.
Dobra, ja je pozabijam.
Stulejka mu wypadła, szybko. Okej, jest fajnie.
Dobra.
Dobra.
O ja pierdolę.
Ej, szybko, ja potrzebuję się uleczyć mocno.
Ciężko było. Ciężko było, naprawdę. Build.
No.
Yy, ja ci zrobię zaraz yy, do uleczenia, tylko...
Znaczy nie, ja mam czterdzieści trzy życia, a nie jest aż tak mocno, co nie? Ale całkiem mocno myślę.
Yy, ogólnie to tak.
Tak, no, tak no powiedziałbym, że okej, mocno.
Yy, wstanie dzień, wstanie dzień i, i, i zbierzesz motylki, żeby się uleczyć.
Głód! Głód mnie złapał, chłopaki.
Spoko. Mocno? W pierwszej skrzyni borówki są.
No tak... Nie no, czterdzieści jeden, ale borówki mieliśmy zostawić na te kotlety z czegoś tam.
Nie, spoko, jedz póki co, jak masz dużo głodu.
A, yy, tak, meatballsy. No halo, meatballsy, róbmy to.
No, meatballsy właśnie, one były zajebiste. A może ryby połowimy, co wy na to?
Ja zaraz, zaraz połowimy ryby, tylko najpierw te meatballsy zrobię. No kurczę!
Ale super plan! Mięsne ballsy.
A tutaj nie ma tych zjebanych kurwa motyli, których nie mogę zabijać.
Ale je hejcisz.
Ej, one są w dzień. W nocy
Dobra.
Aha, dobra.
ich nie ma. Dobra, robią się meatballsy.
Ciach.
<clears throat>
Ciach. Jest nitra, dobrze. Dobrze. Kamienie są, kamienie są, flint, flint. Dobrze, poszło.
A, bo my jest Monster Meata robiliśmy te meatballsy, tak?
Tak, tak, tak.
Monster meat!
E, dobra.
Ja mam trzydzieści siedem.
Jedzenia, głodu?
No.
Już ci robię.
Dobra.
Uwaga, pająk, pająk z lewej, pająk z lewej, pająk z lewej.
A esu? Dobra, napierdolimy mu.
Słuchajcie, a którym klawiszem się atakuje oprócz myszką?
F.
A, okej. Dobra.
Tylko pamiętaj, że musisz tak o, on, on
Dobra, kto chce meatballsy?
No
poczekaj aż ja chcę.
Masz.
wiem, od tyłu trzeba ich, ja wiem.
Znaczy nie, najpierw poczekaj aż on zaatakuje i później dopiero go uderz.
Okej! Super plan! No dobra, to czeka, czekamy na noc.
To jest najlepsza metoda.
Weźcie mnie trochę chrońcie, bo ja muszę jedną rzecz w kamerce zmienić.
Masz meatballsy.
Arbuz nam wyrósł.
O, o, fajnie. Nie wiem, do czegoś się go używa. Zasadź coś innego tam.
Dobra.
No.
Dobra.
Co robimy dalej?
Spoko by było sobie lodówkę porobić.
O, meatballsy, jak super. Chińskie kule.
Ja pierdolę, ile, ile jedzenia. Ty oba zjesz?
Ja pierdolę, ile kul, stary. Dobra.
Ty jebany grubasie.
Ej, a może zrobimy tak, że pierwsza skrzynia będzie na, na jedzenie, okej?
To no nie głupie.
No tak, tak, tak.
Zajebiście.
Widzę, że ktoś tutaj ładnie porządkuje wszystko.
<laughs> To ja. Okej, przetrwajmy noc. Macie jakieś jedzenie?
No przecież te...
Mm, no, masz dwa razy meatballsy.
No dobra, ale ja nie wiem, czy ja mogę to jeść.
No, czy nie, w ogóle nie możesz,
Możesz.
Ja po meatballsach dostaję sraczki.
nie?
O, ale tu jeszcze...
Możemy bugneta zrobić.
Health Sanity. Mam grzyba na Sanity, ale jeszcze go nie zbierajcie, proszę.
Ej, zrób bugneta.
Health Sanity. Uuu, umieram!
Słyszysz?
Kogo?
Taoczin.
Jakiego bugneta?
To.
A co to jest?
Bugnet.
Bugnet.
No to jest to na motyle.
Po angielsku Godnet.
Ale no przecież ci tłumaczyłem, że szkoda marnować ten neta, jak można je zabijać z ręki.
Pierdalaj.
Idą ręce. De- deptać po rękach.
Dobra, jeszcze sobie jednego meatballsa zjem.
Dobra, to dziękujemy wam za oglądanie.
Dobra, kto, potrze- kto potrzebuje uleczenia?
To jest w zasadzie już koniec tego odcinka, także kolejny odcinek u kogo będzie?
Masz. Użyj tego dwa razy.
Chłopaki, ej.
Następny jest u Gnomka.
U Gnomka, tak jest.
No.
Także wszystkie linki jak zawsze macie w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, no i dawajcie łapki w górę właśnie dla nas. Dziękujemy za serię, za to, że oglądacie i cóż, do zobaczenia. Pa, pa!
Dzięki, że jesteście.
Papa.
Cześć, cześć! Bye, bye! See ya.